Cześć, witajcie, ja jestem Rotan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale, tym razem w towarzystwie mojej wspaniałej dziewczyny Natalii. Słuchajcie, rzecz niesłychana, w końcu pojawia się drugi odcinek serii Czy pamiętasz? Wy możecie tej serii już nie pamiętać, bo pierwszy odcinek miała jakieś 3 miesiące temu. Skąd ta długa przerwa? Już tłumaczę. Otóż przez liczne, liczne, naprawdę liczne problemy i błędy techniczne. Zaczynając od pierwszej wersji tego materiału, która kompletnie się nie nagrała. To znaczy dźwięk był zły, obraz był zły, pytania były dobre, ale musieliśmy stworzyć zupełnie nowy zestaw. W zasadzie Natalia musiała, bo no nie mogą się powtarzać, wiadomo. Później w zasadzie cały sprzęt przestał mi funkcjonować, ale w końcu jest. W końcu jest drugi odcinek i mam nadzieję, że będziemy się tutaj wszyscy dobrze bawić. Zarówno ja, jak i ty, jak i wy.
<laughs>
Dobrze. Tym razem, w przeciwieństwie do pierwszego odcinka z tej serii, będzie to Czy pamiętasz, kto to wydał? A więc teleturniej, coś w formie teleturnieju o wydawnictwach. I z tego co wiem, mamy tutaj 3 kategorie.
Przygotowałam trzy kategorie: pytania zamknięte, szybką rundę oraz pytania otwarte.
Okej, na czym polega szybka runda?
Szybka runda polega na tym, że będziesz miał kilka tytułów książek oraz 35 sekund, żeby odpowiedzieć na wszystkie. Znaczy, kto wydał.
Dobra, myślę, że tyle słowem wstępu wystarczy, resztę zrozumiecie w trakcie tego teleturnieju. Zaczynamy.
Okej, pierwsze pytanie. Skup się.
Dobra.
Złoty Meteor to antynagroda przyznawana w latach od 1985 do 2005 przez Śląski Klub Fantastyki równolegle ze Śląkwą na seminarium literackim. Otrzymywała je osoba lub instytucja, której działalność jury <laughs> sorki, uznawało za najbardziej szkodliwą dla fantastyki lub fandomu. Złoty Meteor ma postać plastikowej głowy jelenia ze złotym porożem. Twoim zadaniem jest wskazać wydawnictwo, które co najmniej 3 razy zostało nominowane do tej antynagrody.
O mój Boże. Po pierwsze, to pytanie jest naprawdę zajebiste. Po drugie, kompletnie się go nie spodziewałem. Po trzecie, nie mam pojęcia, czym jest ten złoty meteor, tak? Nie dość, że ma kształt złotej głowy jelenia, to jeszcze jest antynagrodą za najbardziej szkodliwy
Jest najbardziej szkodliwe dla fantastyki lub fandomu.
fandomu książki wydane, tak?
Tak. <laughs>
Ale to są pytania zamknięte, to są odpowiedzi.
Tak, tu ci daję oczywiście warianty.
Dobra. Okej.
Jesteś gotowy?
Jestem.
Wariant A. Fabryka Słów.
Mhm.
B. MAG.
Mhm.
C. Wydawnictwo Zysk.
Okej.
Myślę, że zysk mogę na samym początku gdzieś tam odłączyć, bo zysk ma tej fantastyki najmniej, mam wrażenie.
Mhm.
W sensie najbardziej zdywersyfikowane ma to po prostu gatunki, które wydaje.
Mhm.
Więc między Fabryką Słów, która funkcjonuje od 25 lat albo 20, a tutaj mówisz wydawana w...
Od 1985 do 2005.
Dobra, i Mag.
I Mag.
Strzelam w Maga.
Definitywnie?
No jakby Fabryka Słów, mam wrażenie, istnieje krócej i no teoretycznie wydaje dobre pozycje.
Mhm. Mhm.
Magowi zdarza się tak różnie.
Mhm.
Więc strzelałbym w Maga.
Strzelasz w Maga.
Mhm.
Definitywnie.
Tak.
Przypomnij mi, dlaczego zysk odrzuciłeś?
Bo on najmniej mi się kojarzył z fantastyką i najbardziej takie gatunkowo zdywersyfikowaną miał ofertę. Ma teraz.
Skoro definitywnie wybrałeś Maga, wydawnictwo Mag, muszę ci powiedzieć niestety, że to zysk. <laughs>
Dlatego teraz tak mało tej fantastyki wydaje. Okej.
Z tego co wiem, to było tu problem z Władcą Pierścieni.
Że co? Że 3 razy wydał... W sensie...
Znaczy, z jeden najbardziej dostał nagrodę, nie, że nie był nominowany, tylko dostał nagrodę za coś tam z Władcą Pierścieni. W tym momencie nie przytoczę, ale
Wow, to...
chyba chodziło o tłumaczenie.
Okej, to tego bym się... O, chociaż za łazika, no... No, dobra. Dobra. Okej. Jestem w stanie w to uwierzyć, bo faktycznie zysk mi się kojarzy tylko z Władcą Pierścieni i jakimiś tam pojedynczymi pozycjami z tego gatunku. Dobra, okej, wierzę. Dobry start, dobry start. Jakby myślałem, że to będzie tak poziomem coraz łatwiej, coraz trudniej.
Nie, będzie różnie.
Okej. No dobra, lecimy dalej.
Okej. Drugie pytanie. Z jakiej serii zasłynęło wydawnictwo Media Rodzina wśród młodszych czytelników?
Harry Potter. Harry Potter. Możesz przeczytać odpowiedzi, ale jeśli będzie Harry Potter, to będzie to Harry Potter.
A. Percy Jackson.
To jest galeria książki, to nie jest Media Rodzina.
B. Harry Potter.
To Harry Potter.
C. Zmierzch.
Nie, Harry Potter. Zmierzch nie jest w zasadzie dla młodszych czytelników. Nie powinien. <laughs> Znaczy, wywalone, ale no dobrze.
Dobrze. Czyli masz już jeden punkt po swojej stronie.
To był taki honorowy. Dałeś Pottera, to jest... No, jak nie zgadnąć tego, no trudno.
Dobra. Trzecie pytanie. Które wydawnictwo zostało nagrodzone w 2002 roku polskim godłem promocyjnym Teraz Polska?
Mhm.
O Jezus, lata 2000, tam było dziko.
Strzelasz?
Nie chcę strzelać, dawaj mi odpowiedź.
Okej. A. Dolnośląskie.
No.
B. Literackie.
Mhm.
C. Albatros.
Okej. I jeszcze raz pytanie.
Które wydawnictwo zostało nagrodzone w 2002 roku polskim godłem promocyjnym Teraz Polska?
Dobra, Dolnośląskie.
Literackie, Albatros.
Dolnośląskie. Będę strzelał. Nie wiem tego, jakby nie orientuję się w nagrodach, ale wydaje mi się, że Dolnośląskie mogło dostać.
Okej. Owszem, to Dolnośląskie.
Jest! Jest! O! Miałem na studiach całe jedne zajęcia o polskich nagrodach, ale niestety współczesnych polskich nagrodach, a nie tych sprzed 20 lat, więc no cóż, ale dobra, okej.
Okej. Kolejne pytanie. Jesteś gotowy?
Dawaj, dajesz.
Wydawnictwo, które korzysta wyłącznie z papierów, które powstały z myślą o zrównoważonej gospodarce leśnej. Na przykład niektóre książki powstają z drzew hodowlanych, które są po prostu sadzone w miejscach, w których te drzewa by nie rosły. Oraz <clears throat> z drzew połamanych po wichurach. Papiernie, które oczywiście należą do tego wydawnictwa, również zajmują się sadzeniem takich drzew.
No. Okej. To fajna informacja, fajnie, że coś takiego istnieje, ale poproszę odpowiedzi, bo nie mam pojęcia.
Okej, odpowiedź A.
Tak.
SQN.
No.
Odpowiedź B. Winidia.
Mhm.
Odpowiedź C. Nasza księgarnia.
Okej. Nasza księgarnia wydaje głównie dziecięcą literaturę, więc fajnie, tak.
Więc fajnie młodzież edukować.
Winidia jest świeżym wydawnictwem stosunkowo.
Więc może się interesować właśnie takimi rzeczami.
Tak. I
SQN.
SQN. Winidia to by było całe poznańskie w zasadzie przyjęłoby taką strategię, mam wrażenie.
Mhm.
Nasza księgarnia... Waham się między naszą księgarnią a SQN-em. Chyba.
Niestety nie mamy tutaj koła ratunkowego.
Okej. Tak próbuję sobie przypomnieć, no ale to jakby różnica w papierze to będzie żadna. SQN? Strzelam w tym momencie. SQN raczej. Nasza księgarnia, ona ma dużo twardych okładek tak dalej, więc i taki specjalny papier specyficzny często dla dzieci, grubszy trochę. Strzelałbym, że SQN.
Definitywnie?
No, wydaje mi się, że naszej księgarni bardziej by się to nie opłacało.
Okej, masz rację.
Tak?
Mhm.
SQN?
SQN.
Dobra. Lecimy dalej.
Jesteś dobrym strzelcem.
Jestem dobrym strzelcem. Urodziłem się w grudniu. Jestem świetnym strzelcem.
Okej, gotowy na następne?
Dawaj. Mhm.
Wydawnictwo, którego motto brzmi Nowy punkt czytania, a opisywane jest jako idealne na leniwe, jesienne popołudnie z kubkiem herbaty, poranki w ogrodzie i długie podróże pociągiem.
Okej.
Warianty?
No.
A. Nowy świat. B. Harde. C. Czwarta strona.
I przeczytaj mi jeszcze to motto.
Motto brzmi nowy punkt czytania.
Strzelałbym w Nowy Świat.
Na pewno?
Bo jest... Czwarta strona nie kojarzę, żeby miała takie motto.
Mhm.
Chociaż teraz, wiecie, może mi się w głowie bardzo mieszać i mi podpowiada, że nie ma, a jednak ma. Harda w ogóle nie kojarzę tego wydawnictwa. Więc nie będę nie strzelał. Nowy Świat. Też nie kojarzę tego wydawnictwa za bardzo, ale nowy punkt widzenia, Nowy Świat, kojarzy mi się tak nazwa.
Okej, czyli nowy świat, rozumiem.
Tak.
Okej, moi drodzy, odpowiedzią jest C. Czwarta strona.
Tak myślałem, No.
Powiedziałeś, że nie!
Ale bo na początku tak miałem, że oni mogą mieć takie logo.
Odrzuciłeś to tam w kąt rzuciłeś, tak. Mhm.
Jedyne, gdzie mógłbym widzieć to logo, w sensie to motto, to tam.
Mhm.
No trudno. Wybaczcie mi czwarta strona.
Mój kolego, przebrnąłeś przez pytania zamknięte
I na 3 odpowiedziałem poprawnie.
na 3 z 5.
Z 5. To jest większość, <laughs> jest większość.
Brawo. Brawo, brawo, bravissimo.
Ale po pierwsze są naprawdę super. A po drugie kompletnie się nie spodziewałem, że to w tym kierunku pójdzie. Dobra.
To co, szybka runda? Kto co wydał?
No. To jest znacznie lepsze niż pierwszy raz, kiedy to <laughs> nagrywaliśmy.
To chyba musimy zrobić cięcie, bo żaden z nas nie wzięło telefonu.
Okej, tak. Licznik, dobra. Jesteśmy z powrotem.
Okej, szybka runda. To, co wydał, tak jak mówiłam, polega na tym, że podaję ci tytuł książki, a ty masz wskazać, kto ją wydał.
Mhm. Ile mam czasu?
Myślę, że 30-35 sekund ci wystarczy na 10 tytułów.
Okej. Czyli 3 sekundy mniej więcej na tytuł. Dobra.
Tak?
Chyba jestem gotowy, no.
Dobrze. Start. Dziewczyna, kobieta inna.
Wydawnictwo poznańskie.
Dobrze. Zakon drzewa pomarańczy.
SQN.
Bardzo dobrze. Tajemna historia.
Znak.
Mhm, bardzo dobrze. Pielgrzym.
Rebis.
Mhm. Cień wiatru.
Następne.
Dobrze. Barton i Swinburne.
Fabryka słów.
Dobrze. Kobieta ze szkła.
Czwarta strona, nie.
3 sekundy.
Dalej.
Rzeźnia numer 5.
Zyskiska.
Dobrze. Odpowiedziałeś na jakieś 7 na 10 książek.
Może.
Bardzo ładnie.
Może.
Nie mówmy, tutaj jest oczywiście stresik, jeżeli chodzi o czas, więc był Maus.
Jakie jeszcze były? Co tam było? To bym nie wiedział. Kto?
To jest wydawnictwo komiksowe.
Okej, <laughs> no dobra.
Szokujące.
Logiczne, ale nie pomyślałbym.
Opowieść podręcznej.
To wydaje...
Aha.
Nie wiem, jak się to wydaje.
Wielka litera.
Wielka litera, okej.
Była kobieta ze szkła, chyba mówiłeś, tak? Tak.
No, ale nie wiem, czy zgadłem.
Nie, Muza to była. Powiedziałeś Muza?
Muza, to nie. I Cień wiatru.
I jeszcze Cień Wiatru to był też Muza.
Też muza. Dobra, no to muzy nie znam. W sensie znam wydawnictwo, ale nie ofertę aż tak dobrze.
Czekaj, czy ja powiedziałam, że kobieta ze szkła to była Muza?
No.
Wydawnictwo literackie, przepraszam.
A, no to ma więcej sensu. Tak, tak.
<laughs> Nie, po prostu.
Nie chciałem tu patrzeć, ale dobra. Okej.
Pytania otwarte, mój drogi. Najtrudniejsze.
Czyli tak powyżej średniej odpowiadam, jak na razie. Średnio odpowiadam średnio.
Pytania otwarte, mój drogi. Jest tu kilka podpowiedzi. Jedne pytania mają po dwie odpowiedzi, jedne mają po jedną podpowiedź, więc możesz z tego skorzystać.
Okej, po dwie podpowiedzi, jedną podpowiedź, czyli to są takie koła ratunkowe.
Tak, takie mini koła ratunkowe, które może cię jakoś naprowadzą.
Dobra. I dotyczą konkretnie wydawnictw.
Wydawnictwo.
Dobra.
Mhm.
Ale wydawanych książek bardziej, czy nagród, czy... Dobra, zobaczymy, przekonamy się.
Wszystkiego.
Okej, zaczynajmy. To nie jest na czas, więc lepiej, no.
Rozwiń akronim SIW od znaku.
SIW,
Tak. Oni się nazywają SIW znak.
spółka
Mhm.
i...
To pytanie nie ma podpowiedzi, bo no. <laughs>
Spółka i wydawnictwo?
Tak?
Znak?
Tak? Bardzo ładnie, nie.
Nie?
Społeczny Instytut Wydawniczy. Słuchaj, wiedziałam, że zawsze jest łatwo, zawsze jest łatwo, ale nie tym razem, mój drogi, nie tym razem.
SIW. O. No dobrze.
Drugie?
Możesz mi dać kilka szans chociaż.
Drugie?
Dobra.
Wydawnictwo, które opublikowało nowe tłumaczenie Władcy Pierścieni, za które otrzymało nagrodę Sfinksa.
Okej. Czyli nie będzie to zysk.
Kto wie, może się poprawili.
Nie będzie to zysk.
Może się poprawili, Jakub.
Nie sądzę.
Okej.
Będzie to...
Masz dwie podpowiedzi przy tym.
Dobra. Mogę strzelić, a ty mi powiesz, czy nie i nadal będę miał...
Okej, dobra. Umówmy się tak.
Muza.
Nie.
To poproszę podpowiedź.
Dobrze.
Nie wiem, z czego ja mam książki wydane w tym...
Podpowiedź ma siedzibę w Poznaniu, więc troszeczkę wstyd.
No. Rebis?
Nie, masz drugą podpowiedź.
No, dawaj.
Druga podpowiedź brzmi: jest to wydawnictwo, które najbardziej oblegają fani fantastyki w książkach, ale też nie pogardzą nimi fani D&D.
Nie rób mi tak! Nie rób mi tak, ja nie wiem, co kto wydaje D&D. Matko boska.
Weszłam ci na ambicje w tym momencie.
Bardzo.
Zastanów się kilka razy, zanim odpowiesz.
Ja nie wiem, jakie są w Poznaniu wydawnictwa oprócz poznańskiego. Wiem, że Rebis ma magazyn, pewnie jest z Poznania.
Shame, shame. Mhm.
Media Rodzina jest z Poznania.
Mhm. Ostatnia szansa, już nie ma więcej podpowiedzi.
Dobra. Czy któreś z tych, które wymieniłem?
Kuba.
Popłaczę się zaraz.
Tak, którejś z tych, które powiedziałeś.
Kto wydał Tolkiena? Panika. Nieważne. Czy to będzie zysk?
No, Jakub, to jest zysk. Najpierw dostali nagrodę za najgorsze tłumaczenie, postanowili się poprawić, dostali nagrodę później za najlepsze.
Oby to z tym tłumaczeniem było dobre, bo jak teraz obrażasz i potem... Okej.
Jestem 99% pewna.
Dobrze. Czyli zysk. Czyli...
Zysk! Czyli
Oni mają chyba monopol na to, więc dlaczego ja kwestionuję... Nieważne. Dobra, oni mają licencję na Władcę Pierścieni.
będzie dobrze. Będzie dobrze.
Dobra, okej.
Nie można być dobrym we wszystkim.
Ile zostało mi pytań?
Zostało ci raz, dwa, trzy, cztery, sześć, sześć pytań.
Dobra, lecimy.
Okej. Które wydawnictwo było organizatorem akcji Autorzy Mówią, w którym autorzy światowych bestsellerów zachęcali Polaków do zostania w domach i czytania?
Czyli to jest nowa akcja, niedawna akcja.
Tak. Mhm. Jest jedna podpowiedź tego wydawnictwa.
Dawaj podpowiedź.
Podpowiedź. Na początku lat 2000 wydawnictwo zasłynęło z publikacji Dana Browna.
Skojarz sobie, kto publikuje Dana Browna, powinno lecieć.
Rebis.
Nie! Zostaw tego rebisa w spokoju!
Dobrze.
Podpowiedź druga.
A, mówiłaś, że jest jedna.
Ale teraz wymyśliłam drugą.
Dobra.
Jest to mistyczny ptak.
Albatros? To nie jest mistyczny ptak, to jest prawdziwy ptak.
Ale chodziło mi z Harry'ego
To jest Feniks. Albatros jest morskim ptakiem, prawdziwym morskim ptakiem.
Ej, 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 ej! Przynajmniej zgadłabym zysk.
Okej, ale albatrosa, no dobra, no. Dobrze, okej.
Zgadnąłbyś?
Ja mam teraz pustkę w głowie. W sensie, jak znałem...
Ja też najwidoczniej pomyśliłam Albatrosa z Feniksem.
Ja ci podawałem wszystkie te... Ja ci podawałem te wszystkie wydawnictwa, a teraz nie pamiętam ich. Dobrze. Dawaj.
Kolejne może będzie dla ciebie łatwe.
Mhm. Ośmieszam się w tym momencie.
Najstarsze wydawnictwo w Polsce.
Są opcje. Nie, nie ma opcji.
<laughs> Nie ma opcji, jest jedno najstarsze wydawnictwo w Polsce.
Wydawnictwo literackie.
Nie. Podpowiedź?
Czy ono nadal istnieje?
Grożono mu zamknięciem, aczkolwiek przetrwało, z tego co czytałam. Więc mogę się mylić, nie jestem po prostu ekspertem, nie jestem tutaj na Booktubie, jak po niektórzy mogę być mylna.
Okej. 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 Poproszę podpowiedź. Z tym...
Wydawnictwo prowadzi serię Biblioteka Narodowa.
Biblioteka Narodowa jest wydawana przez... BM-ki są wydawane przez... Galerię książki?
Nie, kochanie.
Nie. No, ale co? No, przecież nie wiem.
Kojarzy się końcówka tego wydawnictwa z linoleum.
O nie. Ossolineum! Jezus, ja miałem to na zajęciach.
Nawet mi kiedyś mówiłeś, jak leżałam na łóżku, się pytałam.
Wiem, o Solińskich, bo to jest wszystko związane ze sobą. O Matko Boska, przecież oni cały rejestr prowadzą tego. Ja się uczyłem tego, jak wyszukiwać tam informacje.
Mhm.
Dlaczego tego nie pamiętam? Ja muszę przed drugim rokiem zrobić sobie powtórkę wszystkiego, co miałem na studiach.
Spokojnie teraz weryfikujemy twoją
A naprawdę, jakby łzawią mi oczy w tym momencie, jest mi wstyd.
znajomość nowych książek oraz twojej pracy w księgarni. Bo uwaga, następne pytanie to, jakie wydawnictwo wydało książkę Blanki Lipińskiej 365 dni?
Ja nie wiem, czy ja się mogę bardziej ośmieszyć.
Ty sobie teraz ze mnie jaja robisz.
Nie?
Ty sobie jaja ze mnie robisz.
Nie.
I jest tam podpowiedź jakaś?
Nie ma.
Nie ma podpowiedzi. Czyli założyłaś, że będę wiedział, kto wydał 365 dni.
No. Podpowiedź to jest nie kobiece.
Wiem, to akurat wiem. Okej, skupię się teraz, gdzie najczęściej widzę... W Empiku widzę zawsze. I mnie ja się nie pozbieram po tym filmie.
Zniszczyłam cię chyba troszeczkę.
365 dni. Nienawidzę tej książki jeszcze bardziej w tym momencie. Dobra. Pomyślmy. Mam...
Podpowiedź to zaczyna się na A. Już nie wiem, nie mam podpowiedzi, więc muszę wymyślać. <laughs>
Czy to jest... Amber?
Nie.
Albatros?
Nie. Dawaj, wszystkie na A.
Na A?
Mhm.
Agora?
Tak, to jest Agora.
Czemu Agora to... Ale dobra, Agora ma akurat faktycznie dziwne pozycje. Mamy dużo książek z Agory w księgarni i to jest dziwne. W sensie tam jest dużo polityki, dużo jakiegoś takiego kontrowersji, żeby... No dobra, dlaczego ja się zdziwiłem? To faktycznie logiczne, że Agora to wydaje, ale totalnie bym nie posądził Agory o to.
Okej,
Nikogo, żadnego wydawnictwa bym nie posądził o to. Przykro mi, że ta książka istnieje.
teraz będzie pytanie dotyczące znaku.
No.
Znaczy logo.
Znaku w sensie... Okej.
Musisz znaleźć, tylko muszę sobie zasłonić palcem nazwę, bo szukałam takiego, żeby nie było.
Dobrze. Wy pewnie dostaniecie to gdzieś tutaj na ekranie.
Tak, tu.
Natalię zasłonimy w ramach kary.
Okej, co to za wydawnictwo?
Okej. To jest wydawnictwo Akurat.
Bardzo się cieszę, że zdałeś <laughs> odpowiedź na to pytanie.
Wiem, bo specjalnie patrzyłem, których z nich nie kojarzę. Najwyraźniej wszystkich, ale tego konkretnego loga nie kojarzyłem i musiałem sprawdzić, bo oni chyba nie mają
A wiesz, jak wygląda logo wydawnictwa Pauza?
prawie.
Bo miało też być, ale... <laughs>
Myślę, że jakbym zobaczył, to bym wiedział. Teraz tak ciężko mi.
Myślałam też nad wydawnictwem Widzimisię.
Tego nie znam w ogóle, więc to byś wygrała. Ale akurat znam.
Dobrze. Zostały 3 pytania.
Dawaj.
Tak.
Runda błyskawiczna. <laughs> Razy dwa.
Okej, wydawnictwo, które jest pomysłodawcą i głównym organizatorem Poznańskich Dni Książki Naukowej odbywających się nieprzerwanie od 1997 roku.
Wydawnictwo poznańskie.
Nie!
Rebis.
Nie!
Media Rodzina.
Chcesz podpowiedź?
Tak.
Wydaje również podręczniki.
I druga podpowiedź chcesz?
Tak.
Studiujesz to.
Wydawnictwo UAM!
Wydawnictwo naukowe UAM.
UAM. Dlaczego mi to robicie? Dlaczego ty mi to robisz? Moje studia, mój mózg. Po co?
Myślałam, że to będzie łatwe.
Poproszę. Kolejne dwa pytania.
Okej. Ósme. Jest 9, więc to jest przedostatnie.
Super.
Istnieje taka seria wydawnicza książek wydawana przez pewne wydawnictwo. W skład tej serii wchodzą zbiory opowiadań z gatunków fantasy, science fiction, współczesnych polskich i zagranicznych autorów.
Vesper.
Daj mi.
Nie, to nie będzie Vesper.
Wymień nazwę tej serii oraz nazwę wydawnictwa.
Jeszcze raz poproszę pytanie, bo kompletnie nie słuchałem. Usłyszałem Fantastyka Science Fiction. Zbiór opowiadań.
Przepraszam, czy Hubert Urbański jeszcze raz czyta pytania?
Tak. Tak. W wielkim stresie tak. Pyta. Czyta.
Istnieje taka seria wydawnicza książek wydawana przez pewne wydawnictwo.
Tak.
W skład tej serii wchodzą zbiory opowiadań z gatunków fantasy, science fiction i współczesnych polskich i zagranicznych autorów. Wymień nazwę tej serii oraz nazwę wydawnictwa.
Jest podpowiedź jakaś?
Tak.
No, to poproszę.
Jest jedne i są to Asy Fantastyki. To jest chyba... Nic, nie kompletnie ci nie ten.
Asy fantastyki? Co to ma mi pomóc?
Mhm. Okej. Drugie. Masz wiele książek o historii pewnego pana.
Tak.
Wędrownego pana.
Tak, wiem, o kogo chodzi. Jest to fabryka słów
I on właśnie...
i...
Wydawnictwo zgadłeś. Teraz jeszcze
No dobra, no to co, tam mistrzowie polskiej fantastyki.
antologię, mój drogi.
Po prostu antologię?
Po prostu antologię się nazywa ta seria.
Okej. Mistrzowie polskiej fantastyki pewnie nawet nie byli wydawani przez, nie wiem, Fabrykę Słów. Ja nic już nie wiem. Po dzisiejszym odcinku?
Okej. Jest to ostatnie pytanie. Jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
Nie!
Jesteś gotowy. Wymień 3 książki z wydawnictwa kobiecego, najlepiej erotyczne.
Nie jestem. Nie!
<laughs> Nie, to pytanie. No proszę bardzo.
To jest prawdziwe pytanie.
To jest prawdziwe pytanie, zero podpowiedzi, zero przykładów.
Nie wiem, Amant,
Nie mam pojęcia, bo sama nie szukałam.
Król.
<laughs> Nie chciało mi się.
Pewnie mogę wymieniać słowa typu, nie wiem, king. Typu pożądanie. Władza.
Posłucha.
Władca.
Susza. Pyton.
Korona, nie wiem. Pożądanie już było.
Służąca.
Jestem bardzo zły w wymyślaniu erotycznych tytułów książek.
Ale mój drogi, przetrwałeś to. Przetrwałeś wszystkie pytania.
Okrutny książę nie jest chyba kobiecego.
I nie wiem, ile dostałeś punktów.
A to jedyne.
Może zrobisz jakoś w edycji.
Zero. Nie zrobię. Nie będę się ośmieszał.
Ten film pójdzie, jeżeli on go nie wrzuci i ja go wrzucę.
Do połowy było świetnie. Ostatniego w ogóle nie wrzucę. Nie zobaczycie tego. Były dwa. No dobrze, to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Ja się naprawdę świetnie bawiłem. Emocje były.
Te łzy to ze szczęścia.
Kompletnie się nie spodziewałem, że to będzie ten poziom trudności. Kompletnie.
Poprosiłeś mnie o zrobienie filmu ci kategorii?
Ja dosłownie powinienem był się przygotować, zrobić research do tego materiału
Nie ma ze mną łatwo. Ja to
i wtedy miałbym szansę może zgadnąć to, a ja tak pomyślałem, haha, będzie...
przygotowywałam to 4 godziny.
Spodziewałem się...
Myślisz, żebym się nie zemściła za ten czas, który ja to wykonywałam?
Okej. Jakby spodziewałem się, że wszystko będzie takie jak runda błyskawiczna, w sensie tego typu pytania. Kto to wydał, kto to wydał.
Nie ze mną, kochani, nie ze mną.
Przepraszam, że musieliście to oglądać, ale mam nadzieję, że czerpaliście chociaż trochę przyjemności z mojej porażki, z mojego upokorzenia.
Albo z tego, że po prostu wiecie więcej o wiele rzeczy niż Jakub. Albo chociaż się dowiedzieliście, że jest wydawnictwo, które nie ma w dupie ekologii.
Czegoś ciekawego. I że istnieje złoty meteor, albo istniał. I że był anty, albo jest antynagrodą.
Był, bo do 2005 powinieneś słuchać moich...
2005. Dobrze, dziękujemy. Dziękujemy wam za uwagę, dziękuję tobie za wszystkie pytania. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Pa.